Andrzej Lepper, jeden z pierwszych polityków trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej, założyciel i lider Samoobrony Polskiej, startował cztery razy na prezydenta Polski, lecz nie udało mu się ani razu zostać prezydentem. Był jednym z najwytrwalszych polskich polityków aż do swojej śmierci w dwa tysiące jedenastym roku. Po jego śmierci zaczął narastać mit jego osoby. W tym materiale krótko przyjrzymy się mu i krótko omówimy mit, jaki po nim powstał. Andrzej Lepper urodził się trzynastego czerwca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Stowięcinie na Pomorzu. Pochodził z rolniczej rodziny i całe życie był związany z wsią. W latach osiemdziesiątych przeprowadził się do Zielnowa, gdzie prowadził gospodarstwo rolne. To tam zaczęło się wszystko. Rolnicy, protesty, później polityka. Po śmierci został pochowany na cmentarzu w Krupach. Na początku lat dziewięćdziesiątych Lepper staje się rozpoznawalny jako organizator głośnych protestów rolniczych. Rolnicy blokują drogi, rozsypują zboże przed urzędami, palą opony. To jego znak firmowy, polityka uliczna, spektakularna, przyciągająca kamery. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zakłada partię Samoobrona R P i zostaje liderem. Nie jest to zwykła partia, bardziej ruch gniewu, głos sfrustrowanych mieszkańców wsi i ludzi, którzy nie odnaleźli się w nowej Polsce po transformacji. W kolejnych latach Lepper stara się zdobyć mandat posła, ale dopiero w dwa tysiące pierwszym roku Samoobrona przekracza próg i wchodzi do Sejmu. To szok dla politycznych elit. Posłowie Samoobrony, tak jak ich lider, zachowują się nietypowo. Głośne protesty w sali plenarnej, blokowanie mównicy i transparenty. Jedni widzą w tym cyrk, inni autentyczny bunt przeciwko klasie politycznej. Sam Lepper startuje kilka razy w wyborach prezydenckich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, dwutysięcznym, dwa tysiące piątym i w dwa tysiące dziesiątym. Zawsze bez większych szans, ale za każdym razem gromadzi setki tysięcy głosów. Największy sukces przychodzi w dwa tysiące piątym roku, kiedy Samoobrona dostaje ponad dziesięć procent poparcia i staje się języczkiem u uwagi. W dwa tysiące szóstym roku Lepper wchodzi do rządu Jarosława Kaczyńskiego i zostaje tam wicepremierem i ministrem rolnictwa. Dla wielu to szok. Facet, który jeszcze kilka lat temu blokował drogi i nazywany był populistą, teraz siedzi w rządowym stole. Ale jego czas w rządzie nie trwał długo. W dwa tysiące siódmym roku wybucha tak zwana afera gruntowa. C B A oskarża ludzi z jego otoczenia o korupcję. Lepper zostaje odwołany, a koalicja PiS, Samoobrona, Liga Polskich Rodzin rozpada się. To koniec jego wielkiej politycznej kariery. Po wyborach w dwa tysiące siódmym roku Samoobrona wypada z Sejmu. Z partii, która miała kilkadziesiąt mandatów i wicepremiera, zostaje tylko wspomnienie. Lepper dalej próbuje. Startuje jeszcze w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dziesiątym roku, ale jego znaczenie polityczne drastycznie maleje. I wtedy przychodzi tragiczny finał. piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku Andrzej Lepper zostaje znaleziony martwy w siedzibie partii w Warszawie. Prokuratura stwierdziła samobójstwo i w dwa tysiące dwunastym roku oficjalnie umarza śledztwo. Nie ma śladów udziału osób trzecich. Mimo to od pierwszych dni zaczynają się pojawiać teorie spiskowe, że Lepper wiedział za dużo, że ktoś mu pomógł odejść z tego świata. I tu zaczyna się mit Leppera.
Z jednej strony pamiętany jest jako chłopski trybun, który mówił to, co inni bali się powiedzieć. O niesprawiedliwościach transformacji, o biedzie na wsi i o tym, że zwykli ludzie są lekceważeni przez elity. Z drugiej strony wciąż ciągnie się za nim obraz politycznego awanturnika, populisty i człowieka uwikłanego w afery. Dzisiaj jego postać jest intensywnie wykorzystywana przez środowiska skrajnej prawicy. Konfederacja Korony Polskiej i Grzegorz Braun regularnie wspominają Leppera, organizują konferencje, wpisy w mediach społecznościowych, apele o powołanie komisji śledczej w sprawie jego śmierci. Chociaż prokuratura sprawę zamknęła, narracje o tajemniczym samobójstwie dobrze się sprzedają wśród zwolenników teorii spiskowych. Lepper staje się w tej wersji kimś w rodzaju męczennika, ofiary systemu, którego zlikwidowano, bo powiedział prawdę. Problem w tym, że jest to uproszczony i wygodny obraz, który nie ma wiele wspólnego z rzeczywistością. Lepper był barwną i ważną postacią w polskiej polityce, ale też człowiekiem z wieloma słabościami i błędami. Dzisiejsze bezkrytyczne wykorzystywanie jego postaci przez skrajną prawicę, z którą nie miał żadnych powiązań, to bardziej granie na emocjach niż realną pamięć o tym, kim naprawdę był. Jeszcze na sam koniec chciałbym upaść przed wami na kolana i poprosić o subskrypcję, lajka, wejście na naszego TikToka oraz Twittera. Dziękuję i do zobaczenia kiedyś. Pa pa!